Ty, już ktoś zabrał.
O ach o ach o ach o o o ach o ach o ach o ach och o ach o ach o ach o ach o jebać KFC jebać.
Tak? <laughs>
Ludzi z KFC o ach o ach o ach o ach o ach o
Co?
Powiesz mi frazę jedną?
o ach o ach o ach o ach o.
Jaką?
Że pozdrawiam wszystkich ziomków z Bytomia.
Bytomia?
No.
No dobra, to dawaj, no.
Czekaj. Dawaj.
Siema, bonus BGC z tej strony, pozdrawiam wszystkich ziomków z Bytomia. Pozdro 600 elo.
Dzięki wielkie.
Spoko, spoko.
Cześć bonus, pozdrów Sadosia z Ełku, nie ma uja na Majole.
Wiadomo, nie ma chuja na Mariole. Zaraz ci pozdrowię, bo tu nie usłyszałem, kogo mam pozdrowić. Jest lekkie opóźnienie tutaj.
Dupa gołębia bonus bonit, masz dwa małe jądra i dupę na ryju.
<laughs>
Rucham ci matkę psa i kaczkę.
Pozdrawiamy Sadosia z Ełku, pozdro 600.
Bonus BGC dostał w pizdę. Trenuje 10 lat i nie umie wyprowadzić ciosu, wyjebało mu bark, gdyż śmierdzi mu z dupy, jebie go.
No, są takie komenty tam, wiesz.
Słuchajcie, jak wpisujecie takie rzeczy poprzez mój nick na Tipeo, nie, to ja zobaczę, kto to jest, po prostu, no kurde.
Chlejsi bonus, trzymaj kciuki za nas na dzisiejszym meczu. Stawy Walczewskiego Grodzisk, godzina 19.
Nie, no wiadomo, że można sprawdzić kto, no ale wiesz, no kurwa.
No, no.
Kapi cipka bonusa, cipka bonusa, cipka bonusa, Kasjusz to penis.
<laughs>
Fokop jebać stare baby sikalafon.
Error wysłał ci super czata, dychę.
Okej, co jest napisane?
Pozdrawiamy Mateusza Piętka.
Fan McDonald i Amp.
Dzięki.
Kratka 039. Są jebać KFC tylko McDonald. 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 Je.
Ty, bo nas wywalą stąd przez ciebie.
No.
Kurde. Ty, ale będą szoty z tego, co?
No będą.